Cześć, witam wszystkich na kanale YouTube Fabryki Słów. Dwa podsumowania miesiąca już za nami, idzie trzecie podsumowanie. Miesiąc maj przedstawi Wam nasza Magda. Będzie bardzo ciekawie, zapewniam i serdecznie zapraszam do oglądania. A ja ze swojej strony chciałam podziękować za to, że do tej pory nas wspieracie swoimi komentarzami i lajkami, które zostawiacie pod filmikami. Daje nam to kopa do działania, motywację. Mam nadzieję, że wciąż będziecie z nami, że będziecie bardziej intensywnie komentować, zostawiać więcej lajków i subskrybować nasz kanał i będziecie się dzielić tym, co robimy z całym światem. Do zobaczenia przy kolejnej okazji.
Cześć, z tej strony Magda, a to jest podsumowanie fabryki. Cześć, z tej strony Magda. Przeprowadzę Was przez to, co wydarzyło się w Fabryce Słów w maju. Zaczęliśmy od światowej premiery, czyli Cień Utraconego Świata Jamesa Islingtona, w skrócie CUŚ. O CUŚiu przygotowaliśmy dla Was materiał specjalny. Zapraszam.
I'm here. I'm here. I'm here.
O Cieniu Utraconego Świata Jamesa Islingtona chciałam opowiedzieć Wam ja, ponieważ bardzo, bardzo, bardzo kocham, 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 kocham tę historię. Nie będę ukrywać, że jest to jedna z, dla mnie oczywiście, jedna z lepszych książek fantasy, jakie kiedykolwiek przeczytałam. Fakt, to jest dopiero pierwszy tom, drugi tom już jest u nas w tłumaczeniu i mamy nadzieję, że na jesieni wydamy drugi tom. Także jest na co czekać, już się nie mogę doczekać. Ja oczywiście będę czytać, jak tylko wróci z tłumaczenia, ponieważ nie doczekam się wydania.
Więc tak, nie opowiem Wam, jak bardzo kocham Jamesa Iddingtona, ale opowiem Wam, jak ta książka znalazła się w naszym wydawnictwie. Było to tak, nasz art director przeczytał fragment, bądź już nie pamiętam, czy całość, czy połowę, i przyszedł oczywiście, chodził, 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 chodził i wychodził sobie, żeby też szefowie przeczytali tę książkę. A potem od stycznia, tak mniej więcej od stycznia, kiedy już całość tłumaczenia wróciła do naszego wydawnictwa, do redakcji, o niczym innym nie rozmawialiśmy. Serio, od stycznia do maja rozmawialiśmy cały czas <laughs> o Cieniu Utraconego Świata. No to jest taka sytuacja frustrująca, kiedy kilka osób rozmawia o książce i ciągle pyta, a dotarłeś już do tego momentu, a dotarłeś do tamtego momentu, a wiesz już, że to i tamto i tamto. No nie, nie wiem. A, to sorry, zaspoilerowałem. No, także, ale to nie odbierało nam przyjemności z czytania, także mam nadzieję, że zapoznacie się z tą książką, bo jest naprawdę fantastyczna. Na pewno zauważyliście też, że bardzo dużo osób już zwróciło uwagę na premierę Cusia. Książka była chyba już totalnie wszędzie, była w Grecji, na wojnie, w polu, o wschodzie słońca, o zachodzie słońca, w lodówce. Mogło się tak zdarzyć, że wyskoczyła komuś z lodówki. Dla kogo jest coś? Dla wszystkich. Jest to naprawdę fantastyczna historia. Nie wierzę, że ktoś przeczytał w swoim życiu tyle książek, że ta go nie zaskoczy niczym, ponieważ to jest po prostu niemożliwe. Ale oczywiście o gustach się nie dyskutuje. Czytajcie Cusia, Cuś jest super.
Przed nami druga... Wróć jeszcze raz, bo chcę ten żart o Cusiu. Skoro już wiecie coś niecoś o Cusiu, przechodzimy do kolejnej premiery maja i jest to Król Bezmiarów Feliksa W. Kresa. Co mogę Wam powiedzieć o tej książce, oprócz tego, że jak widać jest gruba, ale to jest wspaniałe, bo dzięki temu historii starcza na dłużej. Mamy tu przygodę w tym samym świecie, który znacie już z północnej granicy, ale tym razem autor przenosi nas z północnych równin przemierzanych przez konne oddziały legionistów na pokład żaglowca, a dokładnie pirackiego żaglowca. Historia zaczyna się bardzo krwawo, potem napięcie już tylko rośnie. Mamy tu bitwy morskie, mamy tu intrygi, mamy tu magiczne przedmioty, w końcu mamy nawet piracki skarb, no bo żadna historia o piratach nie może się obyć bez pirackiego skarbu, aczkolwiek tutaj ten skarb jest dosyć nieoczekiwany.
Także bardzo, bardzo zachęcam do lektury. Jest to 700 stron naprawdę świetnej przygody. Książkę wydaliśmy również w formie audiobooka. Czyta nieoceniony Wojciech Żołądkowicz, o którym po Północnej Granicy sam autor powiedział, że niektóre sceny przeczytał lepiej niż autor je napisał. Także na pewno warto się z tym audiobookiem zapoznać. Jest rzeczywiście wyjątkowy. Chciałabym Wam też przypomnieć, że założyliśmy autorowi stronę internetową felixkres.pl, gdzie możecie zadać autorowi jakiekolwiek pytanie i autor rzeczywiście na te pytanie odpowiada. A oprócz tego czeka na Was interaktywna mapa Szereru, gdzie możecie się zapoznać z różnymi ciekawostkami na temat miejsc, w których odbywają się kolejne przygody. Oprócz tego w Steelhogu, link tutaj, czekają na Was premierowe egzemplarze książek z autografem. Zapraszam serdecznie.
Tada!
I ten piękny śliwkowy kolor. <laughs>
Może zbudujemy jakiś domek z tego. <laughs> Fortecę.
Będzie nasz domek w Szererze.
Trzecią premierą miesiąca, również 14 maja, jest książka Ilony Andrews Magia Triumfuje, czyli 10. tom z cyklu przygód magicznej detektyw Kate Daniels. O tej książce również opowie Wam Ula.
Powiedzieć, że jestem psychofanką tej serii, to tak jakby nie powiedzieć nic, dlatego że po prostu czyta się fajnie, szybko i mam tę ogromną przyjemność czytania. To jest seria, która zawsze poprawia mi humor, która sprawia, że czuję się dobrze, w której uwielbiam każdego jednego bohatera. Po każdej książce mam takie nieodparte wrażenie, że żegnam się z moimi ulubionymi, z moimi przyjaciółmi po prostu, z kumplami, tak? Są naprawdę tak fantastycznie wykreowani. Szkoda. Ogromna szkoda, że to 10. tom i kończy się jakaś przygoda. Aczkolwiek zdajemy sobie sprawę, że wszystko kiedyś musi się skończyć, ponieważ wiadomo, jeżeli seria będzie za długa, będzie się ciągnęła, może jakby też nie spełniać oczekiwań, bo my się zmieniamy. Tomów jest 10. Jeżeli nie znacie Magii, to koniecznie musicie zacząć od pierwszego tomu, od Magii Konsa, ponieważ ta historia się łączy, tak? To jest 10 tomów, ja mam tutaj je wszystkie, oczywiście nie mogłoby być inaczej. Nawet jeden mam taki, który <laughs> zajumałam koledze z spółki, takiej, z której nic nie można, więc oglądając Szymon, no dobra, nieprawda, nie zajumałam, sam mi dał. Pewnie się będzie wypierał teraz, ale może nie. W każdym tomie jest inna przygoda, ale jakby cała ta historia po sobie następuje. Nie możecie czytać dowolnie raz tej, raz tej, raz tej, ponieważ to byłoby troszeczkę bez sensu. Bohaterowie muszą przejść jakąś swoją ścieżkę i przechodzą. Także zaczynajcie od Magia Konsa. Panowie, nie bójcie się, to jest nie tylko książka dla pań, chociaż okładki mogą wskazywać, że tak bardziej jednak kierujemy tę serię do pań, ale też dlatego, ponieważ więcej kobiet jest odbiorcami urban fantasy. Także panowie, którzy lubicie urban fantasy, bardzo Was serdecznie namawiam do rozpoczęcia przygody z magią. To tyle ode mnie. Wracajcie do Magdy.
I ostatnia premiera maja, czyli Sługa Przechrzty.
I ostatnia premiera maja, czyli Sługa Krwi Adama Przechrzty. Głównego bohatera, Olafa Rudnickiego, możecie już znać z cyklu Materia Prima. Olaf jest alchemikiem żyjącym w alternatywnej Polsce na początku XX wieku. W tym cyklu zostaje przeniesiony do zupełnie innego wymiaru, do zupełnie innego świata, czerpiącego bardzo z tradycji Chin. Jest to dosyć dziwny przeskok, biorąc pod uwagę twórczość Adama Przechrzty. I o to, dlaczego w ten sposób, dlaczego akurat Chiny, zapytaliśmy autora w trakcie premiery online, która odbyła się 19 maja. Premierę możecie sobie jeszcze raz obejrzeć tutaj pod tym linkiem na naszym fanpage'u. Bardzo zachęcam. W czasie premiery wydarzył się nawet podniosły moment, kiedy autor się uśmiechnął i mamy to nagrane. Także bardzo, bardzo zachęcam do obejrzenia. Mówi tam o bardzo wielu ciekawych rzeczach, a premierę poprowadził niezastąpiony Tomek Pietroszyn z bloga Coś na półce. Co przygotowaliśmy oprócz premiery? Przede wszystkim audiobook. Audiobook, który we wspaniały sposób czyta Krzysztof Plewako-Szczerbiński. W SteelHogu, w naszym sklepie SteelHog, link tutaj, czekają również na Was przepiękne koszulki związane ze Sługą Krwi. Tutaj odgarnę swój cosplay Twilikanki, proszę, oto jest ta wspaniała koszulka. Czekają tam na Was również premierowe egzemplarze z autografem. Także zachęcam, wpadajcie, oglądajcie, czytajcie.
A pokaż w środku, bo tam Truściński chyba robił ilustrację. Pięknie pachnie. Najcudowniejsze na świecie. Truściński mistrz. No, świetne.
W ogóle to nie jest śmieszne. W ogóle. I w tym filmie to byłoby już wszystko. Omówiliśmy wszystkie majowe premiery i wydarzenia. Serdecznie zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, jeśli Wam się podobało. Przypominam również o możliwości subskrypcji. Dostaniecie wtedy oczywiście powiadomienie o każdym następnym filmie, który nagramy, a myślę, że starczy nam jeszcze entuzjazmu na jakieś 3. Jeśli coś Wam się nie podobało, zostawcie proszę informację o tym w komentarzu. Postaramy się uwzględnić Wasze uwagi i wyciągnąć wnioski na przyszłość. Trzymajcie się, cześć!